Siemanko byczki, z tej strony Lisek, piątek dziewiętnasta zero zero właśnie wybiła nowy event Fantasy F C i sprawdzamy, co się dzieje w tym momencie w F C dwadzieścia pięć. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o nowym evencie, jakie karty dla was, e, się podobają, bo no, jest jedna karta, jedna przepotężna karta, która właśnie w tym momencie pojawiła się w F C dwadzieścia pięć. João Felix, fenomenalny, ukochany João Felix Sequeira. João Felix, dziewięćdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt jeden strzelania, osiemdziesiąt osiem podań, dziewięćdziesiąt dwa driblingu, dziewięćdziesiąt dwa, yy, osiemdziesiąt jeden fizyczności, pięć sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi. Yy, style gry ma, yy, na R jeden, piękny, ma też, y, klaunika, naprawdę, no genialna karta, genialna karta, milion trzysta kosztuje gdzieś plus minus, tak pokazuje Easy, Easy, Easy S B C. Dajcie znać. Ciekawy jestem, co wy sądzicie o, o panie, panu João Felixie, bo karta naprawdę z tych grubszych lotów, tak przynajmniej mi się wydaje. Z tych grubszych lotów, tak przynajmniej mi się wydaje, ale no nie tylko mamy João Felixa, mamy też Gutiego. Mamy też Gutiego, tak, już myślałem, że on wyszedł wczoraj, ale nie. Mamy, mamy pana Gutiego, e, dziewięćdziesiąt jeden oceny ogólnej, osiemdziesiąt dziewięć temp, osiemdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt strzelania, dziewięćdziesiąt trzy podań, dziewięćdziesiąt jeden driblingu, osiemdziesiąt cztery obrony, e, fajna fizyka, lewa noga lepsza, e, sz-, pięć gwiazdek sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, no karta genialna wręcz na środkowego pomocnika. I tutaj chyba wreszcie nadchodzi ten moment, nadchodzi ta chwila, że troszeczkę nastąpią małe zmiany w składzie. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo Zé Roberto jest genialny, ale Zé Roberto chyba też możemy już wymienić właśnie na Gutiego. Zobaczmy sobie, jak to w ogóle by wyglądało, e, gdybyśmy tutaj pana Gutiego zrobili. Ciekawy jestem waszej opinii, e, co o tym myślicie. Zawodnik koncepcyjny, jest, jest, jest. Czy waszym zdaniem warto, czy waszym zdaniem może nie warto, ale no mi się wydaje, że taki Guti, oj, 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 fenomenalnie. A jeszcze João Felix, zobaczmy sobie, jak wygląda kwestia, e, pana João Felixa, jeśli chodzi o e, pozycje, które on ma dostępne. Ma L S-a, ma L P K i ma napastnika. I to jest też bardzo dobra informacja, bo ja tego L P K bym chciał zmienić. E, chociaż nie wiem nawet, czy na pozycji napastnika takim João Felixem nie można, nie można by było grać. Mało ważne, będziemy się nad tym zastanawiać na transmisjach na żywo i też tutaj pewnie w odcinkach też będziemy nad tym myśleć. E, osiemdziesiąt pięć plus, e, double upgrade, e, tak wyszło też. Mamy też, e, pika Team of the Week osiemdziesiąt trzy plus, ale to są jakieś tam S B C, które są dosyć, dosyć starawe, więc tutaj nic nowego nie wyszło. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. No a jeśli chodzi o całokształt drużyn, które dostąpiły już zaszczytu wejść do F C dwadzieścia pięć w tym nowym evencie, to wygląda to w następujący sposób. Mamy Sona, mamy Marmoush, Wow, ta karta Marmousha, powiem wam szczerze, że no może wygląda, no, wygląda diabelnie. Naprawdę, siedem milionów, dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt strzelania, matko jedyna. Mamy też nowego Sona i on też ma fajne pozycje, bo ma napastnika, ma lewego pomocnika, więc na finezję genialnie, genialnie to się prezentuje. Naprawdę dobry event pod kątem kart, naprawdę dzieje się, dzieje się, jest też Malen, bardzo ciekawa karta. Szczególnie, że Malen ma i prawego pomocnika, i lewego pomocnika, więc to też jest na pewno bardzo, bardzo mocno na plus. pięć gwiazdek słabszej nogi, cztery gwiazdki e, sztuczek. Świetny event. Ogólnie, jeśli chodzi o karty, które wyszły, naprawdę, naprawdę może się podobać, choć wiadomo, że pewnie najczęstszymi kartami, które będziemy trafiać, to są jeden, dwa, trzy i cztery. Natomiast, chociaż ten billing nie wygląda też wcale tak źle, jeśli chodzi o karty Hero, no to mamy... Okej, okej, okej. No też nie wygląda to źle, natomiast myślę, że kluczowymi kartami ten Matuidi, no genialny, no ale dziewięć milionów, e, będą te karty z głównego Fantasy F C, z głównego składu. Więc moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Widzimy się w jutrzejszym materiale, gdzie postaramy się może coś tutaj ciekawego potrafić. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, pa pa!